Witam, chciałbym pozdrowić przyjacieli z Met i na dwa serwera twierdza. Proszę o łapki w górę subskrypcje oraz pozytywne komentarze. Bardzo się męczyłem nad utworzeniem tego filmu, więc proszę was o wyrozumiałość. Nakręcam ten film dla całego serwera. W filmie są zawarte dobre, jak i złe chwile. Pozdrowienia oraz podziękowania. Wszelkie prawa autorskie są zastrzeżone przez użytkownika serwisu YouTube Kacper Matrix. Mam nadzieję, że film się spodoba. Miłego oglądania życzy, Kacper Zarazów i don't know why it doesn't even matter how hard you try keep that in mind unless i'm just trying to explain in due time all i know time is a valuable thing watch it fly by as the pendulum swings watch it count down to the end of the day the clock takes life away it's so unreal didn't look out below watch the time go right out the window trying to hold on to didn't even know or wasted it all Remind myself how I tried so hard In spite of the way you were mocking me Acting like I was part of your property Remembering all the times you fought with me I'm surprised it got so things aren't the way they were before You wouldn't even recognize me anymore Not that you knew me back then But it all comes back to me in I can go for all Witajcie wracamy po krótkiej przerwie reklamowej, musiałyśmy sobie przepudrować nosek żeby nadal seksi pozować do tego zajebistego filmu. i